Cześć i czołem. Kurde. Cześć, cześć i czołem. Dzisiaj pokażę coś dla fanów broni palnej, czyli typu wiatrówka, pistolet gazowy, coś. Mianowicie śrut, który dzisiaj zakupiłem. Za wszystkie zapłaciłem około stu złotych. Czy tam przypuszczam siedemdziesiąt, no nieważne. Wiatrówki nie pokażę, zrobię jej recenzję w następnym odcinku. A więc zaczynajmy. To jest śrut, kurde, śrut bezołowiowy. Jak on wygląda już, kurczę, yy, gdzie to ma? O, jest. Już pokazuję. Wygląda... Kurde, spadł mi. Jest tutaj. Wygląda on w ten sposób, to jest śrut hukowo-dymny. Bardzo przydatny. Cena takiej paczuszki yy, to trzydzieści, około koszt trzydziestu pięciu złotych. A drugi śrut to jest śrut hukowy tej samej firmy. Magnum Special. Wygląda on tak. Po wystrzeleniu takiego śrutu mamy bardzo fajny efekt huku, więc polecam. Koszt takiej paczuszki około dwudziestu pięciu do trzydziestu złotych. To zależy, ile w paczce jest sztuk. W tej paczce, w tej yy, za dwadzieścia pięć yy, i i ten, i tej za dwadzieścia pięć jest pięćdziesiąt sztuk. Ja w tej mam dokładnie sto sztuk, w drugiej mam siedemdziesiąt pięć sztuk. W tej tutaj to ta mnie kosztowała trzydzieści pięć, trzydzieści i ostatni śrut, który chyba każdy znają, zwyczajny śrut Pointed ukraiński, nie? Made in Europa, no. To mój pies właśnie wszedł. To on wygląda zwyczajnie, tak, takie malutkie ku-, takie, ma, takie malutkie kuleczki, o, takie, takie gwintowane tutaj jest, no nie widać tego na nagraniu, no ale nieważne. Cena tego śrutu osiemnaście złotych. Więc polecam. Hmm, tak fajna minka mi wyszła. W następnym filmiku będzie unboxing gry. A więc cześć.